Czego włączasz nagrowanie, jak smaruję sobie pachę?
Nie widzę, że smarujesz sobie pachę.
Dzisiaj ja idę do babci, a rodzice do kina. O, teraz idziemy na pustynię.
Idziemy dzisiaj do kina na film Nomadland. Zbiera bardzo pozytywne opinie, także jestem bardzo ciekawa, bo dawno nie widziałam naprawdę takiego dobrego i mocnego filmu. Mam duże oczekiwania względem tego filmu. Damy znać, Denisek, co? Czy warto iść? W końcu kina są otwarte, nie? No to jakąś polecajkę można rzucić.
No co będziecie jeść?
W kinie?
Hmm?
Nic.
Naczosy. Ja dzisiaj jem naczosy.
Tak?
Nie.
Tak.
One są wegańskie te nachosy, nie? W tym.
Tak.
Ja zawsze jem popcorn w kinie.
A czemu gryziesz swój palec?
Bo lubię. Takie było moje powitanie.
Chciałam wam zrobić polecajkę. Wiem, że te buty mają swoich fanów i swoich hejterów. Ja należę do fanów, bo są najwygodniejsze na świecie.
Ja należę do hejterów.
To są wegańskie Birkenstocki. Birkenstocki wyszły z opcjami właśnie wegańskimi w różnych kolorach. Można kupić na Pan Pablo. Kupiłam sama, nikt mi tego nie dał, także bardzo polecam.
Ja nie miałbym nic przeciwko, gdyby nie to, że ukradłaś je
Komu?
babci.
A ja mam do was bardzo ważne pytanie. Co sądzicie na ten temat, żebym założyła swój osobny kanał i tam będę wam pokazywać polecajki ubrań etycznych, odpowiedzialnych polskich marek z organicznej bawełny. Będę testować takie ubrania, pokazywać co jak wygląda. I oczywiście też kosmetyki wegańskie nietestowane na zwierzętach, bo no, akurat jestem wysoki level, jeśli chodzi o testowanie kosmetyków, bo bardzo dużo testuję, bardzo dużo, bardzo dużo marek już znam i przetestowałam i wiem, co w pisze, także możecie pisać w komentarzach. Ty, Denis, co sądzisz na takiego pomysłu?
Jestem za.
Oglądałbyś mnie? A ty, Amelka, byś mnie oglądała?
W ciemno.
Nie.
W ciemno.
<laughs> Okej, ale nie musisz, wiesz? Rozumiem.
Ale mogę pokazać, jak piję z tego kubeczka? Albo czekaj, jeszcze mogę inaczej złapać, bo to wtedy ładniej.
Wow!
Tak. To tylko...
No pięknie pani pije. Kupujesz bileciki? Okazało się, że kina Helios są otwarte.
No właśnie kupiłem, tylko że teraz nie wiem, gdzie one są, te bilety.
Aha, okej.
Na mailu ich nie mam.
A więc, moi drodzy, jedziemy na pustynię, naszą jedyną polską pustynię. Jak ona się nazywa?
Błędów.
Błędowska.
Mam nadzieję, że nie dlatego, że to będzie błąd. <laughs>
<laughs> Dobry żarcik, nie no. Generalnie, no, na zdjęciach wygląda to jak duża ilość piasku, jak duża plaża szeroka.
Tak.
No ale jedziemy, no co tutaj robić, no trzeba coś zobaczyć w tej Polsce.
Dobry.
Dobry!
Słuchajcie, mam nadzieję, że to nie będzie takie wielkie rozczarowanie jak Tak dużo tych miejsc w Polsce to są takie, wiesz... Mówią ci o polskie Malediwy, o polskie Las Palmas, a przyjeżdżasz, wiesz, a tam nagle, kurde, jedna palma na piaskownicy i...
A to się okazuje, że to radioaktywne jezioro. <laughs> No tak, no ale jest też wiele rzeczy, za które Polskę można docenić. Mamy wspaniałe góry, mamy wiele wspaniałych miejsc.
Góry u nas są piękne.
No, mogliśmy jechać w Beskidy. Mamy daleko.
Bez kity.
Właśnie była niesamowita akcja. Musieliśmy zatrzymywać kuriera, bo jedzie z naszą paczką. Czy go dogonimy? Zaraz się dowiecie. To jest niesamowite. Gniata nas fotel. Najgorzej jak się okaże, że to w sumie nie ten kurier.
Ten, bo widziałem go. Aha, a ty nie wiesz, z jakiej firmy to przyjdzie?
Kurier Jerzy, to jest pan Jerzy.
No tak, jest pan Jerzy.
Ja pana Jerzego kojarzę, to już bardzo dobrze, panie Jerzy.
Parkuję, dobra.
Parkuję, dobra. Trzymaj, trzymaj, nagraj tą wielką chwilę.
Tak się cieszyłam, bo ta paczka naprawdę.
Jest dla ciebie ważna.
No i ona chyba będzie taka wielka. O, tak.
Uuuu.
Co to?
Paczka, a czemu ja w sumie z nią tu idę, jak i tak nie mogę z nią jechać w rękach? Dobra.
Że ja muszę tobie moje żarty tłumaczyć, ja muszę tobie moje żarty tłumaczyć, to jest straszne.
Internet mówi, że są tutaj jakieś ciekawe punkty widokowe w miejscowości Klucze, z której właśnie wyjechaliśmy.
Nie wyjechaliśmy z miejscowości.
<laughs> Nie wiem, w ogóle nawigacja zwariowała trochę tutaj. Dojeżdżamy, dojeżdżamy, cóż za emocje! Ciekawe, czy będzie dużo ludzi. Zawsze jest tak, że wydaje nam się, że wpadliśmy na niesamowity pomysł, na który nie wpadli inni ludzie.
Nikt, tak. Zakaz wjazdu, także zostało nam do pokonania 600 metrów pieszo. Brzmi jak wyzwanie, co?
No, żeby się nie przemęczył. Jakiś prowiant. Zawsze mama na wycieczki robiła bułkę z kotletem i jajka gotowane.
Jesteśmy totalnie, totalnie niepodobni do naszych rodziców, co?
No tak, my zawsze...
Nigdy nie bierzemy sobie nic do jedzenia.
Nigdy nie bierzemy nic do jedzenia, zawsze zapomnimy ciepłych ubrań, nie weźmiemy koca, często nie bierzemy, w ogóle nie bierzemy chusteczek nigdy ze sobą, także no widać, że jesteśmy już tym innym pokoleniem, które o wszystkim zapomina.
Dziecko mamy?
O, jest! Teraz powinna wjechać taka muzyka jak z tego, z jakiegoś westernowego filmu. Tutaj powinna lecieć ta taka kula.
Aha, taka, ja wiem, o co ci chodzi. Tak, tu, no dobra, to jedzie, no.
Chyba tak. O, ale ciepło się zrobiło, przyjemnie.
Mhm. No, nieźle.
Całkiem spoko.
Lodziarnia, zobacz. Na środku pustyni, kto to widział?
O, brakowało mi w sumie takiego wyjścia do lasu. Zbudowane. Amelka myślała, że to jest paśnik. Tamto, to jest te rośliny.
Ale co myślałeś, że jest paśnik? Aha.
I że mogą jeść zwierzęta.
Nie, to jest taki paśnik, to jest to... Albo może to się nazywa inaczej. Dobra, jak coś to paśnik. <laughs> Tam daje się jedzenie dla zwierząt i one sobie tam pasą się.
Ciekawe.
Ja mam ciężar.
Nieźle.
I biorę go do piasku.
Amelka nie odpuszcza nawet w dni wolne od ćwiczeń, po prostu daje radę. A ty co? Ty co dzisiaj zrobiłeś?
A ty co?
A ty co?
Dalej przed telewizorem z piwerkiem i z chipsikami, ha? Tak wyglądało, jak byliśmy w Zakopanem. Nie wiem, jak to się nazywa fachowo, ale wszystko jest obrośnięte czymś takim. A to w ogóle jest suchutkie, takie wyschnięte. Wszystkie drzewa tutaj tak wyglądają. To wygląda jak taki mech, ale który już wysechł.
Idę na górki.
Biegnie wasza łania!
O ja.
I patera, skok!
Co ty zrobiłaś?
Nie masz tak ochoty, jak tak widzisz piasek, żeby tak skoczyć?
Nie spodziewałem się tego, nie. Zróbcie jakieś miny, że tego się nie spodziewali.
Lub tak. A to jest miniatura, tak?
Tak.
Ale jesteśmy w szoku. Wow, tego się nie spodziewały!
Dawaj. Dzięki.
Natura! W końcu jestem wolna!
Ona jest kochana! Ty jesteś taka super! Piasek, woda. Ja jestem najszczęśliwszym człowiekiem.
I wata cukrowa ewentualnie.
Juszes! Dlaczego zrobiłaś test waty cukrowej?
Już
Denis mi nie da żyć!
jest. Ja ci dziękuję, że ty zrobiłaś ten test sprzętów, ponieważ ja kupię ten do waty cukrowej. To jest po prostu spełnienie marzeń dzieciństwa.
A my już rozkminiamy, czy na cukrze kokosowym się da zrobić.
Matka, matka, natura. No w końcu jestem wolna. Matka natura.
Ogólnie jeszcze taka szybka ciekawostka dla tych, którzy są ciekawi, skąd się to tutaj wzięło. To tutaj jest napisane, że Giorgio Armani w momencie, kiedy przywiózł do Francji wieżę Eiffla ze Stanów Zjednoczonych, to nam przyniósł trochę z pustyni Niagara. Pustyni.
Ja się w ogóle tego nie spodziewałam, że coś takiego powiesz. Powstała w wyniku działalności człowieka.
No, jakbyś nie zauważyła, to nie mamy u nas w okolicy raczej pustynnego terenu, także...
No ale... No nie mam, ale wiesz, myślałam, że to jakaś anomalia, czasami tak bywa.
Idę teraz i tak słyszę, coś tak robi. Rozglądam się, mówię, na bank jakiś dzik w krzakach. A Ance w brzuchu burczy.
<laughs> No, bez kitu.
Też z makaronkiem?
No jasne.
Ja pałeczkami też musisz mnie nakarmić, bo ja lubię pałeczki.
O nie, pałeczkami to mi będzie niebezpiecznie.
Powiedz, gdzie jesteśmy.
Jesteśmy w Okiem i Brzuchem w Katowicach i pierwszy raz będziemy tutaj jeść, odkąd w sumie jest pandemia, bo cały czas braliśmy...
W sensie na miejscu, zawsze do domu musieliśmy wziąć.
Tak, zawsze braliśmy na wynos, bo nigdy nie można było tu zjeść na miejscu i jestem przeszczęśliwa.
A Denis powiedział, że ty zamówiłeś buraczkową.
Nie, dzisiaj nie buraczkowa, ale buraczkową też mają tutaj przepyszną.
No.
Właśnie ta zupa jest trochę gorąca, ale jest bardzo dobra. Gorąca, to musi się ostudzić, Ania.
Tak, no dobra, no to mieszamy ją, niech się studzi.
Jesteś cierpliwa?
No, a ogórki tu są.
Będzie jeszcze lepiej smakowało, jak chwilę się poczeka.
Tak, tak.
Taka zupa to jest bardzo duża porcja, bo to jest aż 900 ml, kosztuje 22 zł, co na wegańską opcję i to jeszcze taką w stylu ramenu, gdzie są różne takie rzeczy, wiecie, no jakieś pasty, miso i tak dalej, no to 22 zł za taką zupę moim zdaniem to jest bardzo dobra cena.
Nie wierzę, że to się dzieje. Nie wierzę, że to się dzieje, bo taka zupa to jest, bo...
Że taka dobra, no naprawdę bardzo się opłaca moim zdaniem.
Aha.
Do widzenia! Do widzenia!
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Do widzenia.
Oh yeah, to było takie dobre.
A teraz...
Jadę do babci i będę tam dzisiaj spała, a dzisiaj też taka spodziewana paczka do mnie przyszła. Nie, Ania?
Mhm.
Czuję się, jakbym miała nagrywać na swój kanał już.
<laughs> Wiesz, nagrywasz na nasz wspólny kanał, więc nagrywasz jak na swój kanał, więc nagrywaj.
Tak.
Bo to jest też twój kanał.
No tak. Rodzice mają rację. Myślę, że ludzie będą w szoku, że ja sama nagrywam w samochodzie.
Tego się nie spodziewałem.
Tak! To było bardzo dobre, powiem wam. Wywalała z kapci. I z butów. <laughs>
Dobre.
Typowa vlogerka. A dobrze, że ja mam ten mikrofon.
No, będziecie dobrze słychać.
Tak, będzie niedobre słuchać, bo ja często mówię cicho strasznie.
No.
Tylko piszcie, czy dobrze gadam. Dlatego dobrze, że ja się już doczekam tej paczki, bo już dam rodzicom spokój.
<laughs> Tak, <laughs> mamy spokój, bo...
Bo paczka przyszła.
Aha.
I już nie będziesz cały czas o niej mówić.
A jak jej nie było, to nie ten, to ciągle czekałaś na nią. I mówiłaś o niej.
No! Dobrze, że to Krycha ogląda. No bo dobrze, po prostu.
Po prostu dobrze, rozumiesz? Także Amelcia poszła już do babci, vlogerka, trzymaj matka.
Melka, vlogerka, hej!
Słuchajcie, my friend, jedziemy do tego, do kina. Pierwszy raz od ilu już pół roku?
Półtorej roku?
Nie no co, tak? To już aż tyle czasu minęło?
No my bardzo długo nie byliśmy, albo od roku jakoś tak.
Bo kiedyś tyle się chodziło do kina, nie Halina? Nie.
Ogólnie jedziemy na film Nomadland, który zbiera bardzo ciekawe opinie w sieci, także miejmy nadzieję, że się nie rozczarujemy. Pamiętam, jak kiedyś Denis zabrał mnie i kogo jeszcze do kina?
Lena z nami była.
Na jakiś polski film i Denis był taki zachwycony, mówi, że to będzie taki świetny film. I to był najgorszy film chyba, jaki widzieliśmy, polski.
To była taka lipa.
To było tak okropne.
Czarek Pazura tam grał, ale w takim filmie wstyd. Wstyd, panie Czarku. Także idziemy na film i widzimy się zaraz. Z recenzją, nie stara?
Jest.
Dobra. Słuchajcie, wróciliśmy z filmu i no mi się średnio podobał.
Mi się podobał. Dla mnie był piękny, wzruszający i taki... No.
Nie, mi się tak średnio podobał. W każdym razie nazywał się Nomadland. Więc z polecenia Haliny możecie iść, z mojego polecenia możecie nie iść.
Słuchajcie się mnie.